www.sklepkolonialny.com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. www.sklepkolonialny.com. Come. Please come. Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Słyszy pan, co ja mam w gardle?
Słyszę coś pan, nie wiem, boso chodził po trawie?
Nie, proszę pana, angielska mgła, proszę pana, i w gardle, proszę pana, zrobiła demolkę. W Polsce byłem, piękna jesień, ciepły wrzesień, opalałem się. Heban fizola na mnie, bo jak traktorem jeżdżę, to proszę pana się ładnie opalę. Przyjechałem do Anglii, pierwsza poranna mgła i słyszy pan.
No tak, ale jak pan wróci do Polski, to pan sobie zdrowie poprawi. Panie Wojciechu, o Anglii będziemy mówić, jak pan z niejże właśnie wróci. A teraz może wrócimy do tego, o czym mówiliśmy 2 tygodnie temu, chyba jak dobrze pamiętam, albo nawet 3. Mówiłem o tym, że protestuję przeciwko wycinaniu filtrów cząstek stałych z samochodów dieslowskich przede wszystkim. No i proszę pana, na YouTubie, gdzie nasza audycja się ukazuje, krytyka pod moim adresem, ten lewak jeden, co on sobie myśli, na pewno Priusem jeździ, proszę pana, i dlatego nie chce, żeby <laughs> filtry wycinano. No coś niebywałego.
Proszę pana, bo normalny człowiek to wie, że to są ustawy przychodzące z Unii Europejskiej, od jakichś organizacji, które muszą zaistnieć i one po prostu szukają pretekstu, żeby coś uchwalić, czymś się zajmować, wziąć na coś dotacje. Wyszukują coś, co jest eko i co dobrze będzie wyglądało w momencie, kiedy na obradach Parlamentu Europejskiego wystartuje jakiś gość i do niego się przyłącza cała hałastra zielonych i potem uchwalają przepisy, które obywatelowi nie są potrzebne, które przyrodzie nie są potrzebne. Bo, jak mówiliśmy ostatnio, włożenie filtra powoduje, że pan spala więcej benzyny, czyli gdzie indziej, nie z rury wydechowej, ale gdzie indziej wywołuje pan większe zatrucie środowiska.
No tak, panie Wojciechu, ale to pan sześć te techniczne sprawy. Natomiast wie pan, jeżeli ktoś ma inne zdanie niż pan, na przykład jeżeli chodzi o nasze audycję, to zaraz lewak jest, to pan prawak jest, można by było.
Proszę pana, no ale w tej audycji to żeśmy określili kiedyś, że ja jestem prawak, pan jest lewak, no i z drugiej strony też jakoś swoje poglądy definiujemy. W zbiorze poglądów lewicowych, socjalnych, liberalnych znajduje się eko. W zbiorze poglądów zdroworozsądkowych, prawicowych i chrześcijańskich eko się nie znajduje.
No więc tak pana zaszufladkowali, jak pan czuje. No jak pan czuje, że filtry mają być, to pan się plasuje w tej sprawie po lewej stronie barykady.
No tak, ale wie pan, taki lewak, prawak to takie pejoratywne raczej określenie, prawda? No tak, ale wie pan, taki lewak, prawak to takie pejoratywne raczej określenie, prawda?
No może trochę, ale wie pan, no to jest walka polityczna, to jest starcie, to jest jak mecz piłkarski. I w czasie meczu piłkarskiego no też określamy tę drugą drużynę mocniejszymi słowami niż tylko eleganckie przy herbatce. No bo o to chodzi, no to jest zwarcie pewnych idei. No i podpieramy się w tym zwarciu emocjonalnymi wyrażeniami. No ja jestem prawak, proszę pana, tak, jestem kato talibem, jak twierdzi o mnie Gazeta Wyborcza. No i zasadniczo uważam, że to akurat jest komplement.
W takim razie jako lewak przedstawię swoją opinię na temat klęski urodzaju, bo pan mówi, że pan na traktorze na heban opalony. A teraz, proszę pana, słyszę, że na przykład ci, którzy mają plantację pomidorów, mówią, że ach, tego pomidora zmarnowało mi się na polu 7 ton pomidora, proszę pana. A inni mówią, że za dużo mają jabłek i co z tym robić. Ja bym to rozdał ludziom, a pan?
Proszę pana, a ja gdybym miał władzę w Polsce, ani pan, ani ja jej nie mamy i nie startujemy w żadnych wyborach, nie mamy też takich ciągot, dla jasności powiem, ale gdybym był władzą w tej chwili, to bym uwolnił handel. Co to w ogóle jest za sformułowanie klęska urodzaju? Jak jest dużo, to się cieszymy, bo się gospodarka lepiej kręci. Wyprodukowaliśmy pomidorów całą masę, trzeba uwolnić handel, czyli otworzyć w miastach place handlowe. W średniowieczu na tym polegało bogactwo miast, że był na Podzamczu dwa razy w tygodniu albo raz plac targowy urządzony przez władcę feudalnego i tam się przyjeżdżało, taka strefa wolnocłowa. Ten handel na tym placu był nieopodatkowany niczym. Ja bym dokładnie to zrobił. Są place targowe w miastach od dawna nieużywane, niektóre przerobione na parkingi. W takiej sytuacji, że mamy za dużo pomidorów. Za dużo na tę dystrybucję, którą mamy w tej chwili. To poszerzmy dystrybucję. Pan by sobie kupił więcej pomidorów, bo wjechałyby do miasta na furmance czy tam na traktorze tanio. Pan by sobie kupił tanio i pan by sobie zrobił soki w domu tanio. A potem nie kupowałby pan już tych przetworzonych, pasteryzowanych w sklepie. Uwolnić handel, kropka.
Panie Wojciechu, ale o jednym pan zapomina, że jak jest dużo, to tanieje i tutaj właśnie jest szkopuł, bo jeżeli przetwórnie na przykład jabłek, tam gdzie sok się robi, kupowały te jabłka, załóżmy po 3 zł, a teraz kupują po 30 groszy, no to tu jest problem dla tegoż plantatora.
Ale proszę pana, jeżeli pan na bazarze ma po 5 złotych i nagle wjeżdża furmanka I pan może kupić po 3 złote, to pan Rudnik kupi po 3 złote i oni wtedy nie muszą sprzedawać do hurtowni po 3 grosze. To na tym to polega. Szukamy innego klienta, a nie hurtownię. Trzeba uwolnić handel, otworzyć miasta. Miasta mogłyby, nie wiem, czy takie mają prerogatywy, ale uchwały jakieś poczynić. Rada Miasta mogłaby stwierdzić, na tym placu nie bierzemy placowego, inwestujemy w posprzątanie potem tego placu, bo to ogólnie buduje dobro gospodarcze. Dla gospodarzy dookoła miasta Koszalina, którzy swoje pomidory przywiozą, oraz dla obywateli miasta Koszalina, którzy kupią sobie pomidory tanio.
Na bazarze to, bo są bazary przecież w Koszalinie jest też, ja to obserwuję, bo lubię tak pochodzić sobie rano zawsze. No i tam, proszę pana, jak jeden sprzedawca, no ten rolnik, wymyśli sobie cenę 5 za kilogram, no to wszyscy też mają 5, proszę pana, nie ma wolnego rynku.
Proszę pana, bo pan mówi o bazarze. Plac targowy to jest co innego niż bazar. Plac targowy to jest trochę odpowiednik hurtowni. Tam się wjeżdża furmanką czy przyczepą jakąś i sprzedaje się z przyczepy po cenie dowolnej, czasem bez wagi i na oko. Bazar to już jest coś w rodzaju sklepu, tylko nie pod dachem, że są stoiska. Natomiast plac targowy to jest pusta przestrzeń, na którą ludzie wjeżdżają, odbywa się handel i wyjeżdżają do domu. Dwie różne koncepcje gospodarcze.
Tak, ale tak trzeba by podejmować decyzję, jak pan mówi, no to samorząd by się nie zgodził, a gdzieś tam prezydent by protestował i tak dalej, i tak dalej. Trzeba by było więcej władzy w ręce rad, że tak to nazwę, oddać.
Dać więcej władzy w ręce miast. Prezydenci miast powinni mieć zdecydowanie prawo rządzenia dekretami pomiędzy posiedzeniami Rady Miasta. Nie wiem, czy to obowiązuje w tej chwili. I mogliby być odważniejsi, niektórzy przynajmniej. Jest kilku bardzo mocnych prezydentów w Polsce, w tych dużych miastach, to o nich wiemy. Tam Szczurek w Gdyni wybierany wielokrotnie w wyborach powszechnych, ale w mniejszych miejscowościach, gdzie to by dużo lepiej zadziałało, na terenach rolniczych, w jakichś, wie pan, takich miejscowościach typu Wałcz, coś tam, gdzie ludzie by się chętnie na ten pomidor czy jabłko rzucili, bo by sobie przede wszystkim przetwory zrobili. Albo zrobiliby sobie zapas do domu na zimę, bo przecież można jabłka przechowywać w piwniczce. To nie są nieznane sposoby. W piasku można przechowywać po prostu w skrzynkach. Kiedyś tak się robiło i ludzie jeszcze pamiętają te sposoby.
Panie Wojciechu, rozgadaliśmy się na ten temat. Ostatnie pytanie do pana dzisiaj. Niech pan powie, namawia pan Polaków w Wielkiej Brytanii do tego, by wracali do Polski? Jakie jest pana zdanie na ten temat?
Wie pan, jak się ktoś dorobi majątku, chciałby w Polsce inwestować, to niestety zmarnuje mu się ten majątek, bo przepisy w Polsce są ciągle niedobre, więc teraz namawianie indywidualnego przedsiębiorcy, żeby wracał, z jego punktu widzenia byłoby nieroztropne, bo on ma rodzinę i jego obowiązek jest przede wszystkim wobec jego ślubnej rodziny. W drugiej kolejności dopiero wobec rodziców, czy ojczyzny i tak dalej.
No i teraz namawianie go, żeby wrócił do Polski i pogorszył sytuację swoją i swoich. Niedobry pomysł.
No, panie Wojciechu, o tych sprawach porozmawiamy w takim razie za 2 tygodnie, a za tydzień jeszcze będę pana niepokoić w Królestwie Zjednoczonym Wielkiej Brytanii. Dzisiaj dziękujemy państwu za uwagę. Do usłyszenia.
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.